My przenosimy się do Leszna nieprzypadkowo, tam Aleksander Przybylski, a nie, nieprzypadkowo do Leszna właśnie, bo to rodzimy aeroklub pana kapitana. To co tam można o nim usłyszeć?
A to już powie Robert Koralewski, szef wyszkolenia Aeroklubu Leszczyńskiego, który jest w tej chwili z nami. Jest takie powiedzenie wśród szybowników, że matkę ziemię należy całować, a nie ją bić. I to było widać podczas tego lądowania, jak gładko, jak precyzyjnie i delikatnie posadził tę kolosalną maszynę kapitan Wrona.
Właśnie, oglądaliśmy to zdarzenie dużymi emocjami z całą rodziną przed telewizorem i no, dzięki relacjom mogłem, mogliśmy wszyscy zobaczyć doskonałe lądowanie, po prostu perfekcyjne, coś niesamowitego.
Czy można powiedzieć, że to oblatanie kapitana Wrony na szybowcach też coś dało, czy dało mu jakieś dodatkowe umiejętności przy pilotowaniu tak wielką maszyną, no, którą trudno porównywać z, z szybowcem, no ale jednak są pewne, pewne zdolności, które tutaj mogą piloci kształcić. Chociażby pilot z rzeki Hudson, słynny, prawda, który posadził tam maszynę, też był szybownikiem.
Tak, y, oczywiście większość, znaczna większość pilotów y, zaczyna swoją karierę od szybowców i na pewno y, szybowce y, kształtują y, pewne zachowania. Szybowce nie mają silnika, czyli pilot musi sam sobie planować y, cały lot, podejście do lądowania bez silnika, bazując tylko i wyłącznie na swoich umiejętnościach i doświadczeniu.
Widzimy właśnie w tej chwili jedną z wielu maszyn w Aeroklubie Leszczyńskim. Na tym popularnym bocianie, na tym szybowcu latał Tadeusz Wrona?
Tak, z pewnością latał. Tak jak każdy pilot co roku przechodzi tak zwaną kontrolę techniki pilotażu, również w aeroklubach, na szybowcach również takie coś każdy pilot odbywa i z pewnością na takim dwumiejscowym szybowcu Tadziu latał.
A jak on to traktuje, to szybownictwo? To jest dla niego jakaś forma relaksu, rekreacji? Bo on startuje w zawodach, ale też nie jest nastawiony na osiąganie niesamowitych wyników czy, czy nakręcenie szczególnie skomplikowanych akrobacji.
Powiem tak, yy, no jeżeli pilot zaczynał na szybowcach latać, lata teraz na dużych samolotach, większość takich pilotów lata na szybowcach, bo to jest taka odskocznia. Tadziu traktował to swoje latanie przede wszystkim jako, jako zawodnik. Lubił się ścigać na szybowcach, to nie była akrobacja, to po prostu było latanie po trasach. Z pewnością to była rekreacja, no i sport.
A jakim jest kolegą?
Bardzo dobrym, bardzo dobry kontakt. Ja z nim miałem, jak również młodzież. Jeżeli brał udział w zawodach, to również swoim doświadczeniem potrafił przekazywać swoje doświadczenie, swoje analizy z lotu młodszym kolegom. Był bardzo koleżeński i, i doceniamy jego.
Nadal jest. Syn pana kapitana Wrony również jest pilotem. To bardzo częste, że te tradycje lotnicze się przekazuje z ojca na syna? Czy z ojca na córkę?
Częste? Myślę, że to jest taka kolej rzeczy, jakieś zainteresowanie, jeżeli, jeżeli się budzi i, i syn czy córka, że tak powiem, przychodzi z ojcem na lotnisko popatrzeć na początku, później próbuje jakichś swoich kroków w lotnictwie i, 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 i jemu, jej czy jemu to się podoba, no to to się udziela, a naprawdę to się udziela, bo latanie to jest, że tak powiem, całkiem coś innego niż stąpanie po ziemi.
Wróćmy do samego momentu lądowania. Tam były dobre warunki atmosferyczne, to wszyscy podkreślali, że ten wiatr wynosił chyba cztery pięć węzłów, były idealne warunki, nie było bocznego wiatru, ale i tak, no, pan to mógł zaobserwować, widzieliśmy to na antenie T V N dwadzieścia cztery z dwóch kamer, że ten samolot był no, idealnie posadzony, tak? Tam nie było żadnego przechyłu. Jak to z pana oceny wyglądało?
No, z mojej oceny po prostu perfekcja. Nie latam na takich dużych samolotach, nigdy nie latałem takimi samolotami. Natomiast wiem ze swojego doświadczenia z małego lotnictwa, że no, im większy samolot, im cięższy, tym ma większą bezwładność. I, i wszyscy się obawialiśmy tej bezwładności właśnie. Czy, czy ta bezwładność no, nie, nie, nie da jakiegoś psikusa pilotowi, czy on jest w stanie y, tak dokładnie posadzić maszynę, żeby po prostu no, nic się nie stało. No i okazało się, że to doświadczenie y, Tadzia no, zaowocowało właśnie w tej sytuacji właśnie bardzo niebezpiecznej.
W obiektywie kamery też nam mogło się wydawać, że ten samolot nie ma aż tak dużej prędkości, bo to jednak była daleka odległość, też obiektywy nieco zniekształcają ogniskowe obiektywów, tymczasem ten samolot przecież no, pędził, tak?
Tak, na podejściu te duże samoloty komunikacyjne mają prędkość powyżej dwustu kilometrów na godzinę, to tak yy, jak patrzyliśmy właśnie na telewizor, w ogóle tego nie było widać, ale właśnie z taką prędkością ten samolot pędził do ziemi.
No, niedługo chyba y, przyjedzie do Leszna y, pan kapitan Tadeusz Wrona. Zgotujecie mu jakieś powitanie?
No na pewno tak. Czekamy na niego. Tadziu przyjeżdża, jak będzie miał chwilę czasu.
Dziękuję bardzo. Robert Koralewski z Aeroklubu Leszczyńskiego, szef wyszkolenia, był gościem T V N dwadzieścia cztery i opowiadał o tym, jak te zdolności w pilotowaniu szybowców mogą, jak się okazuje, również przydać w awaryjnych sytuacjach, kiedy pilotuje się o wiele, wiele większe maszyny.
No i o Tadziu opowiadał tak pieszczotliwie po prostu. Aleksander Przybylski, prosto z Leszna. Dziękuję ci bardzo.